Subskrybuj kanał Zagranie i bądź na bieżąco z najnowszymi analizami i typami.
Cześć, z tej strony Kuba i pora na ostatnią już kolejkę Mistrzostw Europy. W związku z tym są i nasze typy i analizy. Dzisiaj zajmiemy się grupą A. Najpierw spotkanie Szwajcarów i Turków. Oba spotkania w tej kolejce oczywiście równolegle o 18:00, także Włochy Walia. Zanim przejdziemy do analizy tego spotkania, krótka informacja o tym, jak wygląda tabela, no bo w końcu ważą się losy awansu. Pamiętamy, że wychodzą dwie ekipy z pierwszych miejsc, a także cztery drużyny z miejsc trzecich. Tutaj decyduje zdobyta ilość punktów, a także bilans bramkowy, co też może być w końcowym rozliczeniu ważne. Szwajcarzy na miejscu trzecim w grupie A, tylko jeden zdobyty punkt po remisie z Walią, a także porażka z Włochami 0-3. Reprezentacja Turcji 0-2 i 0-3, bilans bramkowy 0-5. Tutaj te szanse na awans nawet z trzeciego miejsca w przypadku wygranej są dość niewielkie, ale matematyka każe nam jeszcze rozważać tę drużynę pod kątem awansu. Co do już samego spotkania, gramy dzisiaj w Superbet. Pamiętajcie, że z kodem rejestracyjnym ZAGRANIE macie od nas specjalne bonusy 100% do 50 zł od depozytu, a także 500 zł zakład bez ryzyka i 34 zł freebet. Taką właśnie promocję proponujemy Wam razem z Superbetem. Co do samego spotkania, Szwajcarzy przyjęli bramkę w eliminacjach Mistrzostw Świata od Bułgarii. Później dwie w sparingu strzeliła im Finlandia, a już na samym Euro, o czym też wspominałem, zremisowali z Walią 1-1, no i mogą pluć sobie w brodę, że nie wykorzystali swoich okazji w tym starciu i tylko remis na koncie Helwetów. Wszystko z przebiegu spotkania wskazywało na to, że właśnie do nich trafią 3 punkty, no ale skończyło się na podziale i po jednym oczku powędrowało na konto obu ekip. Turcy w teorii, tak jak mówiłem, wciąż szanse na awans mają, ale muszą rzucić się do ataku. Bilans bramkowy 0-5. Nie ma tutaj innej możliwości niż atak, atak i jeszcze raz atak i tych bramek muszą trochę strzelić i wygrać, jeżeli chcą awansować do 1/8 finału. Po 5 straconych golach pora na udowodnienie tego, o czym mówiliśmy, pisaliśmy przed samym turniejem. Koń jaki jest, każdy widzi, ale nie jest on czarny. Pora, by reprezentacja Turcji w końcu się przebudziła i ten potencjał w ataku przenieść na dzień meczowy. Będzie to 10. spotkanie między tymi drużynami. 9 dotychczasowych spotkań było zaciętych i tylko 3 razy któraś z ekip zachowała czyste konto. Ostatnie spotkanie dosyć dawno, bo w 2008 roku na Mistrzostwach Europy w Austrii i Szwajcarii i tam Turcy odrobili straty i wyciągnęli mecz z 0-1 na 2-1 w dramatycznej końcówce, a konkretnie w drugiej minucie doliczonego czasu gry.
Wszystko wskazuje na to, że to spotkanie będzie dosyć zacięte. W końcu jedni i drudzy muszą bić się o awans. Turcy, jeżeli chcą awansować, muszą rzucić się do ataku. Szwajcarzy muszą to spotkanie wygrać. Remis tutaj nie powinien dać im szans na awans trzeciego miejsca. No i w związku z tym nasz typ na to spotkanie to to, że obie drużyny strzelą gola. Na to wskazuje historia starć między tymi ekipami. No i widzimy, że jednak jest ten potencjał w ataku. Pora go w końcu pokazać w dniu meczowym. Kurs na to zdarzenie w Superbecie to 1,75. Jeżeli nie macie jeszcze konta, pamiętajcie o naszym kodzie rejestracyjnym z początku filmiku, a także śledźcie nasze kanały społecznościowe, subskrybujcie nasz kanał na YouTube, bądźcie na grupie Zagranie, czytajcie teksty na zagranie.com, tam wszystkie informacje o bukmacherach, o meczach na Euro i nie tylko. A na razie ode mnie to tyle, trzymajcie się, na razie.